Proszę Państwa, tak, tak, musimy tutaj się streszczać, także proszę bardzo pani, a później pan, a potem pan na końcu tam się zgłasza. Tak, tak, pan też. Proszę bardzo.
Jedno krótkie pytanie. Właśnie tak ostatnio, w, w tym właśnie roku, czytałam w Gazecie Polskiej i ostatnio też w sieci, że um, pan Janusz Korwin-Mikke jest agentem rosyjskim. Czy mógłby nam pan powiedzieć, czy pan Janusz Korwin-Mikke jest agentem rosyjskim?
Proszę pani,
A wiadomości te podaje pan redaktor Piotr Lisiewicz, a podobno Gowinowi powiedział Stanisław Żółtek o tym, o tym Tak.
no to, a no jak mu tak powiedział, to wie pani, to, no,
On tak, w sieci jest
co mogę na ten temat powiedzieć?
Tak.
To już Cycero zauważył, że epistola non rubescit. Pismo się nie czerwieni. <laughs> Więc wszystko można napisać. Muszę pani powiedzieć, że Janusz Korwin-Mikke nie jest w tych oskarżeniach odosobniony, bo według Frondy to ja też jestem agentem rosyjskim.
A tak? Do tego nie słyszałam.
A to pani mówię, żeby pani wiedziała, z kim pani ma do czynienia. Ja mogę tylko to, mogę tylko to skomentować, że szkoda, że to nieprawda.
Tak, o.
Proszę, no nie znam szko, no jestem tak zakamuflowany, że nie znam nawet swojego pseudonimu. Ale to, to, tylko, to tylko dowodzi perfidii, perfidii i mówię, szkoda, że to nieprawda, bo gdybym był ruskim agentem, to pewnie by mi się lepiej powodziło. Jak wszystkim dotychczasowym ruskim agentom. No, a no, nie ma rzeczy doskonałych. Proszę bardzo.
Pozwoli pan dwa krótkie pytania. Pierwsze dotyczące kompradorstwa.